Już po raz trzeci Partnerstwo na Rzecz Aktywności Lokalnych Raków Reaktywacja, w którego pracach aktywnie uczestniczy Zespół Szkół imienia Bolesława Prusa, zorganizowało akcję dla dzieci. Tym razem Święty Mikołaj odwiedził dzieci mieszkające przy ulicy Filomatów, które kilka tygodni wcześniej napisały do niego listy. Impreza rozpoczęła się o godzinie dziewiątej. Dzieci, czekając na Świętego Mikołaja, ubierały choinkę w ozdoby, głównie własnoręcznie wykonane. Pod okiem fachowca kolorowały bombki w stylu graffiti oraz tworzyły olbrzymie bańki mydlane. Był również poczęstunek, oczywiście potrawa świąteczna, czerwony barszcz i kulebiaki. Ochotnicy mieli okazję zapoznać się z wyposażeniem wozu strażackiego. O godzinie jedenastej przyjechał Święty Mikołaj. A tak naprawdę został doprowadzony przez policję. Ponoć śpiesząc się do dzieci, złamał wszystkie możliwe przepisy drogowe. Rozpoczęła się chwila wyczekiwana przez dzieci – rozdawanie prezentów. Dzięki licznym sponsorom, wśród których byli również pracownicy naszej szkoły, Mikołaj rozdał ponad sto pięćdziesiąt upominków. W organizacji imprezy brali udział nauczyciele i uczniowie Zespołu Szkół imienia Bolesława Prusa.